Najważniejsze jest, żeby w oczach Boga być wielkim, żeby otworzyć się na to, co Jezus chce dać, nie, nie bawić się w ten wyścig szczurów, że musisz mieć wyświetlenia, musisz mieć wyniki, musisz być na okładce takiego czy innego czasopisma. Prawdziwa nasza wartość, godność leży zupełnie gdzieś indziej. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Uczniom Jezusa przyszła myśl, kto z nich jest największy. Lecz Jezus, znając tę myśl w ich sercach, wziął dziecko, postawił je przy sobie i rzekł do nich: Kto by to dziecko przyjął w imię moje, mnie przyjmuje. A kto by mnie przyjął, przyjmuje tego, który mnie posłał. Kto bowiem jest najmniejszy wśród was wszystkich, ten jest wielki. Wtedy przemówił Jan. Mistrzu, widzieliśmy, jak ktoś w imię Twoje wypędzał złe duchy i zaczęliśmy mu zabraniać, bo nie chodzi z nami. Lecz Jezus mu odpowiedział, przestańcie zabraniać. Kto bowiem nie jest przeciwko Wam, ten jest z Wami. Raz, jeden, dwa, czyń dobry, z siewcą, kolejny poniedziałek. Dzisiaj Jezus w Ewangelii mówi, kto jest... Najmniejszy ze wszystkich ten jest wielki i stawia dziecko za przykład. Jeśli kto mnie przyjmuje jak to dziecko, ten jest wielki. Jest teraz bardzo popularna taka piosenka, Duchu Święty zgłosi, z tobą będzie prościej. Potrzebuje cię, potrzebujecie. Bez Ducha Świętego nie jesteśmy w stanie zrozumieć tego paradoksu wielkości, o którym mówi Jezus, że to. Najważniejsze jest, żeby w oczach Boga być wielkim, żeby otworzyć się na to, co Jezus chce dać. Nie, nie bawić się w ten wyścig szczurów, że musisz mieć wyświetlenia, musisz mieć wyniki, musisz być na okładce takiego czy innego czasopisma. Prawdziwa nasza wartość, godność leży zupełnie gdzieś indziej. Chciejmy otworzyć się na to, co przynosi Jezus. Zadaj sobie to pytanie dzisiaj co to znaczy jak dziecko przyjąć Jezusa, co to znaczy też jak być jak dziecko, być małym, cieszyć się małymi rzeczami, tym, że, tym że, że, że mamy co się ubrać, mamy co zjeść, żyjemy w bezpiecznym miejscu. Tyle innych drobiazgów, których na co dzień nie doceniamy. Żyj, roślij, stawaj się dzięki Duchowi Świętemu, tym obywatelem Królestwa. Podobał Ci się ten komentarz? Polub go. Zostaw komentarz, zasubskrybuj nasz kanał. Udostępnij. Twoje działanie przyczyni się do siania Słowa Bożego dla kolejnych osób, które tego potrzebują.